Martynika, karaibska wyspa, która jest częścią Francji, kryje w sobie więcej tajemnic, niż mogłoby się wydawać. Oto 10 niewiarygodnych ciekawostek, które są całkowicie prawdziwe. Po pierwsze, Martynika to terytorium Unii Europejskiej, mimo że znajduje się ponad 6000 km od Paryża. Obywatele Martyniki mają francuskie paszporty, płacą w euro i głosują w wyborach europejskich. Po drugie, na fladze Martyniki widnieją cztery węże. To żararaki lancetowate, jadowite gady, które zostały sprowadzone przez plantatorów, by odstraszać niewolników od ucieczek w głąb dżungli. Po trzecie, Martynika ma ponad 180 odcieni plaż. Od białych po czarne, wulkaniczne piaski. Każdy znajdzie tu swój raj. Po czwarte, wulkan Mont Pelée zabił ponad 30 tysięcy osób w roku 1902. To jedna z największych katastrof wulkanicznych XX wieku. Po piąte, Martynika to wyspa kwiatów. Jej tropikalna roślinność jest tak bujna, że nazwę tę nosi nie tylko w poezji, ale i w oficjalnych materiałach turystycznych. Po szóste, na Martynice mówi się w dwóch językach: francuskim i kreolskim. Kreolski to melodyjna mieszanka języków afrykańskich, francuskiego i karaibskich dialektów. Po siódme, Martynika była miejscem narodzin Józefiny Bonaparte, żony Napoleona. Urodziła się tu w roku 1763. Po ósme, na wyspie występuje tylko jeden gatunek jadowitego węża. To wspomniana wcześniej żararaka, której jad zawiera enzym wykorzystywany w medycynie do badania krzepnięcia krwi. Po dziewiąte, Martynika ma klimat tropikalny przez cały rok. Zimą temperatury nie spadają poniżej 24 stopni Celsjusza, a latem sięgają 30. I po dziesiąte, Martynika to raj dla miłośników rumu. Znajduje się tu kilkanaście destylarni, a lokalny rum agricole uznawany jest za jeden z najlepszych na świecie. Jeśli te fakty cię zaskoczyły, to dopiero początek. Zasubskrybuj kanał OnlyFacts, by odkrywać kolejne niezwykłe miejsca i historie. Kliknij subskrybuj, zostaw łapkę w górę i podziel się tym filmem z kimś, kto kocha wiedzę tak samo jak ty.